Osoba w tym momencie biegnie w kierunku 22. Przy 22 jest od kierunku północnego.
6-5 zgłasza.
W krzaku jest. W tym krzaku cały czas jest. Jest cały czas w krzaku, z tego co widzę. I od strony głównego mieszkania. Wejścia do mieszkania. Jest ostatnia osoba.
Ostatnia?
W tym momencie przy zejściu na molo. Prawdopodobnie jest ostatnia osoba tam.
To jest ostatni kontakt?
Potwierdzam, z tego co widzę, tak.
Suspect down za budynkiem.
Dobra. Ostatnia osoba w tym momencie poddała się.
Rzuć broń, rzuć broń!
Osoba się poddała, za budynkiem jest.
Second suspect down.
O, nie widziałem go. Tak czy inaczej, jedna osoba się poddała, broń długa, prawdopodobnie koło niego.
Był w krzakach.
Przed Grangerem jest. Jaden, po twojej lewej stronie będziesz miał w krzaku zakładniczkę.
Widzę go.
Uważaj na nią.
Ubezpieczam, ubezpieczam.
Zekin, podchodź do zakucia.
Czy to już na pewno ostatnia osoba?
Z tego co widzę, to tak. Mail zgłoś. Dziękuję.
Zakuwam lewa, prawa.
Osoba zakuta, zabezpieczona.
Dobra.
Gdzie jest zakładniczka?
Przystępuję do przeszukania.
Jest w tym momencie
Gdzie jest?
w krzaku przed moją pozycją dokładnie.
Nie wiem. Szukajcie, aż znajdziecie.
Jak gdyby ostatni krzak przed klifem.
Szukajcie, aż znajdziecie.
Przed tobą jest. W końcu krzaku.
Trzymany mówi, szukajcie, a znajdziecie. Szukajcie jej.
Hej, wszystko ok?
Widzę ją. Mamy już ją. Bezpieczoną.